Z Ewangelii Świętej dzisiaj słyszeliśmy zarzut taki skierowany przeciwko właśnie tym ziomkom Pana Jezusa, tym, którzy właściwie znali Go z małości, że nie uczynił tam wiele cudów z powodu ich niedowiarstwa. A właściwie to tak trochę zahacza nie tyle, nie tylko nie o samą wiarę, ale właśnie także o, o ufność, o zaufanie. Widzimy to właśnie też tę zależność. W Ewangelii Świętej często jest słowo wiara w takim podwójnym znaczeniu, właśnie wiara i ufność równocześnie. Otóż y, y, oni właśnie mieli trudności z powodu zdrowego rozsądku, bo no, widzieli Pana Jezusa jako zwyczajnego syna cieśli, który niczym się nie różnił od innych, no niczym w ich oczach nie różnił, prawda? Poza tym, że był wiernie spełniał przykazania, ale poza tym nic nie widzieli innego w nim, a tu naraz on powiada, że jest Mesjaszem. Więc ten zdrowy rozsądek im przeszkadzał. I chcielibyśmy się jeszcze zastanowić, czy właśnie istnieje między ufnością a zdrowym rozsądkiem jakieś przeciwieństwo. Czy ktoś, kto chce ufać, to się musi wyrzec zdrowego rozsądku, czy jak to jest? Każdy może mieć inny sposób pojmowania ufności. To znaczy taki bardzo osobisty, oparty właściwie na swoich także własnych przeżyciach. I to jest w tym sensie, prawda, nie chodzi o inny teologicznie pojmowany sposób, bo teologicznie i teoretycznie powinien być ten sam. Tylko praktycznie to inaczej wygląda sprawa. Praktyka wykazuje pewne trudności. Jedną z takich trudności to jest to, gdy człowiek ma poczucie, że się jakoby na Panu Bogu zawiódł. Ponieważ modliłem się, prosiłem, a nie zostałem wysłuchany. Właśnie spodziewałem się, miałem bardzo wielką ufność, że zostanę wysłuchany, a nie zostałem wysłuchany. Ale trzeba tu teraz powiedzieć właśnie, że dopiero wtedy się okazuje, że nie miałem prawdziwej ufności. To znaczy, że ona się skończyła.
To znaczy ja właściwie się kierowałem rozsądkiem, a tak myślałem, że Pan Bóg musi tak zrobić, jak ja myślę. I teraz, kiedy Pan Bóg tak nie zrobił, to ponieważ moja ufność była oparta na moim rozsądku, na moim własnym rozumowaniu, to wobec tego teraz ja się czuję zawiedziony. I to jest właśnie dowód, że właśnie prawdziwej ufności nie miałem. Bo właśnie wtedy dopiero się zaczyna no, ta możliwość okazania Panu Bogu, czy ja naprawdę ufam, czy nie. Trzeba wtedy właśnie, kiedy się wydaje, żeśmy się zawiedli, to wtedy właśnie trzeba zaufać mądrości i miłosierdziu Bożemu, które są nieskończone, mają nieskończone, niewyczerpane sposoby, żeby wypełnić to, co jest dla mnie najlepsze. Ufność właściwie równa się pozostawieniu wyboru Panu Bogu. To znaczy ja oddaję się Panu Bogu i to wszystko oddaję Panu Bogu, także wynik i załatwienie zostawiam Panu Bogu. W praktyce jest często tak, póki wydaje mi się, że Bóg chce coś mi załatwić, to ja ufam. I nawet wyznaczam po swojemu, tak można powiedzieć, no może nie tak jakoś tam bezczelnie, no ale w każdym razie tak jakoś tam po swojemu wyznaczam Panu Bogu termin i sposób załatwienia. A właśnie gdy to się nie stanie, to wtedy mi się wydaje, że zaczyna, powinienem się zacząć kierować jednak rozsądkiem. I ewentualnie może wtedy dopiero zaczynam coś robić. A może Pan Bóg chciał, żebym już coś robił przed tym, a mi się nie chciało. I nic nie zrobiłem. Ale teraz ja zaczynam tak robić i działać, jakby Pan Bóg nie chciał, to ja teraz muszę sam. I to jest oczywiście nonsens. Bo Pan Bóg rzeczywiście może wszystko i nie ma dla Pana Boga żadnej niemożliwości, chociaż może termin i sposób za- załatwienia czegoś przez Boga nam nie odpowiada. Zwłaszcza na przykład nawrócenie bliskich osób nie musi być błyskawiczne. Może się dopiero odbyć po naszej śmierci. I teraz, co jest z tym rozsądkiem? Wyrzec się rozsądku? Rozsądek przecież dał nam Pan Bóg. To znaczy mamy go używać. Ale o to chodzi, że mamy działać w łączności z Panem Bogiem. W zależności od Pana Boga. Ten rozum, nasz rozsądek powinien ciągle tylko właśnie działać w tym kierunku w nas, żebyśmy się zbliżali do Boga. Żebyśmy od Pana Boga chcieli być zależni.
A sam rozsądek właściwie niczego dobrego nie zdziała bez połączenia go z Bogiem poprzez ufność. Taka jakaś samodzielność rozsądku to jest właściwie pycha. A zwłaszcza gdy są jakieś wyniki tego sam, takiego samodzielnego działania. Bo przecież Pan Bóg i największym grzesznikom pozwala działać. I oni działają i się wiele rzeczy udaje. Jeżeli teraz te wyniki tego naszego tak zwanego rozsądnego działania niezależnego od Pana Boga sobie przypisujemy, to oczywiście to już jest szczyt pychy. To jest właśnie ta pycha w ścisłym znaczeniu. Nawet wtedy oczywiście, kiedy cokolwiek otrzymamy przez współdziałanie z Bogiem, to też musimy właśnie uznać, że to właśnie to współdziałanie nasze z Bogiem, to ono sprawiło, że były jakieś wyniki. Jeżeli właśnie działamy tak tylko w oparciu o swój własny rozsądek, to często jest w ten sposób, że gdy mamy niepowodzenie, gdy nam się nie uda, to oczywiście przypisujemy to komuś. Szukamy tych winnych. I stąd jakaś złość w nas powstaje, tak zwana złość, czyli gniew. I stąd konflikty z ludźmi. A prawdziwa ufność właściwie chroni te tak zwane nasze nerwy. Gdy nasze pragnienia się nie spełniają, gdy nasze wysiłki jakoś nie dają owocu spodziewanego. Nie trzeba dopasowywać ufności do rozsądku, to znaczy jakby Pan Bóg musiał zrobić tak, jak mi mnie dyktuje mój rozsądek, jakoby to był jedyny sposób właśnie i, i właśnie to najlepsze, że teraz i wtedy się stanie to, co ja przewiduję, co ja sobie zaplanowałem. To jest tylko pozorna ufność. A ufność wyklucza właśnie to dyktowanie Panu Bogu, czy to terminu, czy sposobów, i czy działania i osiągnięcia tego, czy wyników. Grzeczne dzieci nie wymagają, od, nie czynią ojcu uwag, nie mają jakichś wymagań wobec ojca.
Ojciec nasz, Bóg, jest najlepszym pedagogiem i wie, kiedy i jak, co należy właśnie spełnić z naszych pragnień i z naszych próśb. Jak to zresztą Pan Jezus to powiedział w tej przypowieści, dając trzy przykłady o tym, że jeżeli wyproś, wasz dziecko twoje cię prosi o to, żebyś mu dał chleb, czy dasz mu kamień, albo jeżeli cię prosi o rybę, czy dasz mu skorpiona, prawda? Więc to są, to jest takie naoczne właśnie przedstawienie, a co dopiero Ojciec Niebieski, o, czego da? Nie odmówi czego? Dobrego ducha. A nie, że wszystko da, tylko da dobrego ducha, dobre zrozumienie. Więc ufność w gruncie rzeczy, ta nasza ufność, jest wynikiem spotkania naszego z Bogiem. To znaczy wynikiem działania łaski Bożej na nasz rozsądek. I w gruncie rzeczy tylko rozum oświecony wiarą wlaną przez Boga zdobywa się na prawdziwą ufność. Czyli jest niesłuszne przeciwstawianie ufności rozsądkowi, a słuszne tylko jest poddanie naszego rozsądku łasce Bożej i stąd powstanie ufność. To właśnie to takie, ta wielka wiara w, wiel- w dobroć i w nieskończoną miłość i miłosierdzie Boga jednak niektórym ludziom daje jakoby władzę nad Bogiem. To jest tajemnica tej tak zwanej wiary, o której Ewangelia Święta często mówi. I ciągle zachęca. Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczyczne, to byście powiedzieli tej górze, rzuć się w morze i by się rzuciła, albo temu drzewu wyrwij się z korzeniami i by się wyrwało. To znaczy, że my, my mamy jednak prawo właśnie powoływać się na to ciągle i mamy prawo niejako przedstawiać jej Panu Bogu nasze prośby i jeżeli ta ufność właśnie opiera się na Jego wielkim miłosierdziu, to my mamy jakąś władzę nad Panem Bogiem. Jakąś. To jest bardzo indywidualna rzecz. I tutaj bym nie chciał przez to całe mówienie o tym rozsądku nikim osłabić właśnie tego właśnie takiego spontanicznego i dziecięcego jakiegoś takiego pragnienia, żeby Panu Bogu narzucić. Bo wtedy jak rozsądek Panu Bogu narzuca, to Pan Bóg jest obrażony. A jak właśnie dziecięcy taki sposób, niejako nierozsądny, narzuca Panu Bogu coś, to Pan Bóg się nie czuje obrażony.
To znaczy w tym sensie chciałbym powiedzieć, że dziecku właśnie to jakoś wolno. Właśnie jeżeli się tego swojego takiego ludzkiego rozsądku wyrzeka, oddaje Panu Bogu, to wtedy właśnie staje się dzieckiem w pewnym sensie, naśladuje właśnie ten sposób dziecięcy i wtedy Pan Bóg się nie obraża, tylko właśnie spełnia jego właśnie prośby i pragnienia. Ale to jest oczywiście jakaś tajemnica w tym. Czy dlaczego to tak jest? Czy Pan Bóg spełnia dlatego, że to dziecko prosi? Czy też dziecko umie poprosić, ponieważ otrzymuje od Pana Boga oświecenie. Bo się nie rządzi tym swoim rozsądkiem, tylko przyjmuje od Pana Boga oświecenia i dlatego wie, o co prosić i dlatego właśnie zostaje wysłuchany. I to dopiero to właśnie, jak to naprawdę jest, to dopiero poznamy w niebie. Jak to tam naprawdę było. Prawda? To jest taka jakaś tajemnica poszczególnego człowieka między Panem Bogiem a nim pozostałym.